Witam. Dzisiaj mamy szóstą dobę, jak widać na komputerze. Pokazuje nam szóstą dobę, także trzeba jajka prześwietlić. Jak widzicie, parametry na obu hydrometrach, termometrach są takie same. Jest kabelek na górę, na górną szufladę, na dolną szufladę i na górną szufladę. Także temperatura z wilgotnością takie same. No bajka, podoba mi się. Także on tutaj mi nie okłamuje wilgotności, tylko temperaturę. Temperaturę. Jeśli ktoś kupi taki inkubator, od razu wkładajcie hydrometr z termometrem, bo ja nie wierzę im, tym, tym inkubatorom, ale jeśli chodzi o utrzymanie parametrów, to bajka jest, nie? Także bierzemy się dzisiaj, prześwietlamy. Ja mam tutaj taką lampkę do prześwietlenia jajek. Tylko powiem wam, że ona mi się nie sprawdzi. Z tego względu, że ja mam ten styropian. I jak próbowałem, jak wkładałem jajko, to ono mi tam gdzieś wpadało. Także to nie zdaje egzaminu ze styropianem. Mówię ze styropianem. Jeśli by nie było styropianu, podejrzewam, że byłoby o wiele lepiej. Także ja biorę sobie drugi telefon, kładę sobie na górę i prześwietlamy jajka. No i jestem. Powiem tak, światło musiałem zgasić, bo nic nie widać. Pierw prześwietlamy jajka od A N C Mani. Zobaczymy, co tu widać. No i widzę. Proszę, zobaczcie. Jak ładnie widać zalążek. W szóstym dniu. Widzicie? Widzicie na pewno. No nie ma co przybliżać, bo prześwietla. Znaczy takie się czerwone jajko robi, ale jak jest w oddali, to ładnie widać żyłki, wszystko. Także parę jajek wam pokażę. Prześwietlimy sobie to od A N C Mani. No tutaj też widać bajka. Super. No ładnie. Mam jajek trzydzieści dziewięć od A N C Mani. No tu kolejno, no zobaczcie, jak ładnie to wszystko widać, te żyły. Może zbliżymy. Leciutko. O! Zobaczcie, jak ładnie widać. No super. Dobra. Ja szybko sobie prześwietlę wszystkie od A N C Mani.
I przejdziemy do kolejnych jajek. Tam po kolei, nie wiem, czy to są a, ee, Leckenfellery, czy Domination Blue. No zobaczcie, jak ładnie. Ładnie wszystko jest zalężone. Dobra, robimy przerwę. Szybko sobie je prześwietlę i widzimy się przy kolejnych. No i dobra, prześwietliłem sobie jajka już od Aencymanii. Powiem tego, cztery niezalężone, trzech obumarł płód. Także yy, powiem wam, że na trzydzieści dziewięć jajek odpadło mi tylko yy, siedem, także wydaje mi się, że dobry wynik. Bo mówię, cztery niezalężone i trzy obumarły. Wszystkie sobie teraz przeniosłem z tej szuflady, jeśli chodzi o, o Aencymanii, na dół. Także teraz tutaj wszystkie mam jajka od Aencymanii. I biorę się teraz za prześwietlanie ee, od pozostałych Leckenfellerów i Domination Blue. Także zobaczymy sobie, jakie tu będzie zalężenie. Pierwsze jajko od Leckenfellerów. No i proszę, jest, mamy zalężone. Ładnie widać żyłki, super. Prześwietlimy sobie parę sztuk. Pokażę wam, jak to tutaj też ładnie zalężone. No widzicie, no, o, teraz czekajcie. Jak dobrze się jajko ustawi na lampie, to ładniej widać to. No widzicie na pewno, ja to widzę, o. I wy też. No super. Także teraz biorę się za prześwietlenie jajek od Leckenfellerów, chyba dobrze to wymawiam. I powiem wam, jakie było tutaj procent zalężenia. Jajek mamy tylko ich dwadzieścia sztuk. No i skończyłem już prześwietlać. Eee, powiem wam, że od Leckenfellerów odpadło mi sześć sztuk. sześć sztuk. Eee, jedno było nie za, inaczej, jedno było e, w jednym obumarł płód, w pięć, pięć było niezalężone. Cieszę się, bo powiem wam, że tako, e, no tutaj akurat miałem też dwadzieścia sztuk Leckenfellerów, no odpadło mi sześć sztuk. E, Od Dominant Blue miałem też dwadzieścia sztuk, odpadły mi cztery sztuki. No najwięcej odpadło mi od Aencymanii, ale najwięcej tych jajek miałem, bo od Aencymanii miałem trzydzieści dziewięć sztuk. I to akurat nie kupywane, bo to z mojego chowu, od moich kur, także tutaj mnie to nic nie kosztowało.
Yy, no i teraz czekać, jak dalej proces inkubacji będzie przebiegał. Teraz jak widać, yy, temperatura spadła, wilgotność, no ale zaraz, zaraz będzie się podbijać do góry, także powoli, powoli się dobije. A, powiem Wam, zamówiłem, ja przeważnie wszystko na AliExpress zamawiam, taką żaróweczkę, to nie żarówka, to jest taka, e, no, można powiedzieć, że żarówka grzewcza. Oj, nie chcę wyjść. Coś takiego, taki baniak. Jest tam tu na światło, tu po chińskie znaki. Włącza się, wyłącza się i się włącza światło. Także takie coś zamawiam na AliExpress. Akurat to jest ten najtańszy model. Są jeszcze lepsze z termostatem. Mam taką, też kupiłem sobie. Eee, też taką kupiłem sobie właśnie z tym termostatem. Taki kabelek jest i się ustawia temperaturę. To powiem Wam, wolę to niż te żarówki grzewcze. Mam, no oczywiście nie tą, ale tą pomarańczową z tym termostatem. Mam już ją drugi rok, teraz będzie trzeci rok, jak ją będę używał, nie? A żarówki grzewcze, no pali się to na potęgę. To za tą dałem czterdzieści złotych. Za tamtą pomarańczową chyba sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt. No ale jest inny rezultat, naprawdę powiem Wam, bo no nie pali się, nagrzeje się, wyłącza się do odpowiedniej temperatury. To akurat nie, bo ta nie ma tego termostatu, także ta będzie cały czas grzała. Tylko e, tu się kurz zbiera, bo kupiłem też taką jedną zieloną i to mój błąd. E, podczas grzania uderzyłem, żeby ten kurz, po prostu tak szturchnąłem nią i tam gdzieś się coś musiało przepalić i mi się spaliła. Także no tym nie wolno. Jak stoi, tak niech grzeje. Jak chcecie coś zrobić, wyłączyć, otrzepać ją, bo tu się ten kurz z karmy, z tych pierza, z pierza, no jak kurczaki obrastają te pierwsze ich, te takie, to puszek, jak gubią, to to się wszystko na tym osadza i to trzeba później czyścić. Także taki, taka, taka mała moja fajna porada. No jak to fajnie koloryzuje, niebieski, niebieski. Na obrazku czarny jest. No ale mówię, wszystko po chińsku. Świniom, kaczkom, kurom, wszystkim można, można to używać. Także no to byłoby na tyle, taki dzisiaj krótki filmik z inkubacji. Szósta doba.
Poz- A jeśli by ktoś chciał zobaczyć poprzedni mój filmik z wkładania jajek do inkubatora, także w opisie zostawiam link do filmu, można sobie wejść, zobaczyć, albo wejść na mój kanał i e, cofnąć się do tyłu i tam zobaczycie filmik właśnie z wkładania jajek do inkubatora. Także pozdrawiam i życzę miłej soboty.